Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj, dzisiaj tak, Corvus Corax, jest jeszcze sporo czytania korwusa. Corvus Corax, kolejne, kolejne, kontynuujemy, o, wiadomo, te, wiecie, słynne kampanie i słynne wydarzenia. Mamy 31. milenium, atak na Yurdis. Tuż po tragicznych wydarzeniach masakry strefy zrzutu na Isztwanie 5, mała flota Astartes... Ze, zdewasto ze zdewastowanych legionów krótszej gwardii i żelaznych dłoni zdołała uciec z orbity planety, na której doszło do rzezi. Wśród tych okrętów był Sisyfeum, krążownik uderzeniowy mm, dowodzony przez śmiertelnie rannego kapitana żelaznych dłoni Ulracha Brantana. Zdeterminowana, by kontynuować natarcie na zdradzieckie legiony gdziekolwiek i jakkolwiek mogła, załoga Sisyfeum zdołała przechwycić i odszyfrować część przekazów zdrajców, z których wynikało, że renegadzcy prymarchowie Fulgrim i Perturabo prowadzili swoje legiony w stronę wielkiej rozpadliny osnowy, nazwanej później przez Perturabo Okiem Terroru. Zdrajcy mieli udać się tam w poszukiwaniu tajemniczej jeldarskiej broni, znanej jako. Angel Exterminatus, która mogła ostatecznie przechylić szale zwycięstwa w bratobójczym konflikcie na stronę mistrza wojny Horusa. Żelazne dłonie zebrały ostatecznie małą flotę, podobnych sobie ocalałych po masakrze strefy zrzutu okrętów i udali się w stronę oka terroru, by powstrzymać zdrajców. Już wewnątrz oka terroru Fulgrim poprowadził połączone siły zdradzieckich legionów na starożytny eldarski świat Idris, gdzie w fortecy Amon Nisha, Kelis, miał podobno znajdować się Angel Exterminatus. Zdrajcy musieli odpierać niekończące się ataki starożytnych systemów obronnych i nieskończonych konstruktów stworzonych przez niezliczone dusze zmarłych Eldarów na tym starożytnym świecie. Tak naprawdę cała wyprawa po Angel Exterminatus była podstępem przygotowanym przez Fulgrima i jego dzieci imperatora na Perturabo i Legion żelaznych wojowników. Fulgrim, obecnie czempion Boga przyjemności Slanesza, poszukiwał sposobu, by stać się demonicznym księciem tej, który pragnie. Jednak do tego celu potrzebował mocy życiowej innego prymarchy i energii świętego miejsca, takiego jak to na Jurdis, by poświęcić je Slaneszowi i ukończyć swoją przemianę. Fulgrim podarował perturabu płaszcz, do którego była przypięta przypinka w kształcie czaszki. W jej wnętrzu była zawarta relikwia znana jako kamień małgetarski. Tak długo jak Perturabo był wewnątrz eldarskiej cytadeli, kamień wysysał z niego energię życiową i przekazywał ją Fulgrimowi. Kiedy Perturabo odkrył spisek swojego brata, żelazni wojownicy zaatakowali dzieci imperatora i wówczas to do walki dołączyła trzecia strona, jako że flotylla lojalistów pod dowództwem Sisyfeum, nie mając pojęcia co tak naprawdę zaszło, otworzyła ogień do sił obu zdradzieckich legionów. W czasie walki, która nastąpiła, Perturabo zabił śmiertelne ciało Fulgrima swoim potężnym młotem bojowym, zwanym kuźniołamaczem, który ironicznie był oryginalnie wykuty przez Fulgrima dla Ferrusa Manusa. Jednak ten czyn był jedynie ostatnim komponentem rytuału apoteozy Fulgrima, a jego ciało odbudowało się w zawiłą, wężową formę demonicznego księcia Slanesza. Prymarcha III Legionu stał się pierwszym spośród zdradzieckich synów imperatora, który osiągnął demoniczne wywyższenie, jednak z pewnością nie miał być ostatnim. Kiedy jego cel został osiągnięty, Fulgrim zteleportował swój legion dzieci imperatora z dala od Jurdis, a sam świat zaczął się rozpadać pozbawiony ochronnej siły życiowej zmarłych eldarów, która została pochłonięta przez demonicznego prymarchę w czasie jego ascendencji. Żelaznym dłonią i żelaznym wojownikom Perturabo udało się uciec przez skierowanie swoich flot głębiej w stronę czarnej dziury, która znajduje się w centrum Oka Terroru. Tamtego dnia po raz pierwszy jeden z radziecki Legion zwrócił się przeciw innemu, a podobne temu sytuacje miały stawać się coraz częstsze, w miarę jak bogowie chaosu zacieśniali swoje wpływy wokół popleczników Horusa. Rajd na Krusjaks, to jest siódmy rok, około siódmego roku 31 milenium, rajd na świat Krusjaks, na którym swój punkt nasłuchowy i bazę wypadową założył zdradziecki Legion Niosących Słowo, był znakiem tego, że krucza gwardia powróciła na pole bitwy po dotkliwych stratach poniesionych na Isztwanie pięć. Atak na placówkę Wojowników Lorgara miał być ostatnim sprawdzianem zdolności i dyscypliny najnowszego pokolenia XIX Legionu, kompanii Raptorów, który okazał się całkowitym sukcesem. Nowicjusze Kruczej Gwardii wybili garnizon niosących słowo i zniszczyli całą placówkę w mniej niż 20 minut. Pierwszych 300 członków tej formacji, którzy byli genetycznie doskonali, Zostało ogłoszonych pełnoprawnymi braćmi bitewnymi po tej potyczce. Niestety w niedługim czasie plany na szybką odbudowę legionu pokrzyżował Koraxowi fortel Legionu Alfa i wywołane przez nich powstanie na Kia Kiawarze. Krótko po stłamszeniu rozruchów i wygnaniu agentów Hydry z planety, Krucza Gwardia zwróciła swój wzrok na nowy cel perfekcyjną fortecę na planecie Narsis. I właśnie teraz oblężenie perfekcyjnej fortecy, to jest też rok około 7 si roku 31 milenium. Tak zwana perfekcyjna forteca, zlokalizowana na planecie Narcis, została wzniesiona przez Legion Dzieci Imperatora w czasie Wielkiej Krucjaty. Jak wskazuje jej nazwa, była to baza wojskowa, lecz mm, również miasto Rui, w którym mieszkały miliony obywateli. Miasto, w którym strzeliste wieże i kolumnady przysłaniały budynki administracyjne i fabryki wojskowe, a pięknie ornamentowane balkony tworzyły świetne stanowiska strzeleckie wychodzące na rozplanowane wcześniej place, strefy śmierci dla potencjalnych agresorów. Podjęcie się stacjonarnego oblężenia perfekcyjnej fortecy byłoby żmudnym i wyczerpującym zadaniem, dla które było Zadaniem, które było ponad możliwości poważnie uszczuplonych sił Kruczej Gwardii, Korax zdecydował jednak, że jego legion zaatakuje tę ważną strategicznie i symbolicznie lokalizację. Szczęśliwie tuż po powstaniu kiawarskim, szeregi kohort mm, teriońskich oddziałów armii imperialnej służących u boku Kruczej Gwardii znacznie się powiększyły. To właśnie ci żołnierze mieli wziąć na siebie ciężar natarcia. Kontyngent terioński. Wylądował na Narsis, daleko od murów Perfekcyjnej Fortecy i powoli maszerował w jej stronę, ściągając na siebie większość siły ognia obrońców. Przez trzy długie dni kohorty teriońskie szturmowały mury Perfekcyjnej Fortecy, zanim poniesione straty zmusiły ich do odwrotu, na co dowódca obrońców, kapitan Lutris z dzieci imperatora, tylko czekał. Wojownicy III Legionu wyprowadzili kontratak i zaatakowali wycofujące się wojska Armii Imperialnej, zadając im dotkliwe straty. W tym samym czasie Krucza Gwardia dokonała własnego ataku, korzystając z sytuacji, w której zdrajcy opuścili swoje najsilniej ufortyfikowane pozycje, a starty z Kruczej Gwardii wyszli z cienia w zaułkach miasta, które zinfiltrowali używając ataku kohort teriońskich jako dywersji. Poświęcenie żołnierzy Armii Imperialnej nie poszło na marne, ponieważ od tego momentu minął niecały dzień do upadku perfekcyjnej fortecy. To bardzo ważne i symboliczne zwycięstwo pokazało nie tylko dotkliwą i upokarzającą porażkę trzeciego Legionu, ale oznaczało również powrót Kruczej Gwardii na linię frontu. Był to... Akt czystej nienawiści w stronę Horusa i jego sił, a sam XIX legion, choć na skraju zagłady, stawił mu czoła i robił co tylko mógł, żeby być cierniem w boku zdrajcy. Wyzwolenie Skarato to dalej jest siódmy rok 31. milenium. Upadając na początku herezji Horusa, niegdyś imperialny świat Skarato został przekształcony w świat więzienny przez ich nowych władców, synów Horusa, pod których jarzmem populacja planety była okrutnie ciemiężona. Pomimo uśmiercenia wyższych sfer, imperialnego zarządu i inteligencji Skarato, na planecie powoli organizował się ruch oporu, zbierając siły do planetarnej rebelii. Przeciwko siłom Mistrza Wojny. Kiedy Krucza Gwardia pojawiła się na Skarato, powstanie przechodziło już niemal do decydującej fazy. Z pomocą oddziałów XIX Legionu ludność planety wyzwoliła się spod jarzma sił okupacyjnych pozostawionych przez zdrajców, jednak wolność miała swoją cenę. Straty wśród powstańczych bojówek były wysokie, wynikało to głównie z tego, że byli zmuszeni przytłoczyć liczebnie swoich lepiej uzbrojonych przeciwników, podczas gdy Krucza Gwardia wyprowadzała precyzyjne uderzenia w najwrażliwsze punkty i mordowała ich dowódców. Po wyzwoleniu z Karato, Kruczy Lord rozkazał swoim hurom astropatów nadać sygnał wzywający rozrzuconych po okolicznych planetach wojowników, wciąż walczących w imię Imperatora. W krótkim czasie do sił Króczej Gwardii dołączyło ponad 300 astartes z różnych legionów, a wojownicy XIX Legionu uczyli ich sztuki walki partyzanckiej i podjazdowej, które czyniły z ich nielicznych sił poważnie doskwierający zdrajcom problem. Ku wielkiej radości Króczej Gwardii samego Koraksa, Wśród kosmicznych marines, którzy odpowiedzieli na astropatyczne wezwanie prymarchy, odnalazł się jeden z najbardziej docenianych Astartes XIX Legionu i przyjaciel kruczego lorda jeszcze z czasów walki na Deliverance Gerrit Arendi. Arendi był poprzednim dowódcą Straży Cienia, osobistej straży przybocznej Korwusa Koraxa. Dotychczas wierzono, że Arendi został zabity razem z resztą dowodzonej przez siebie formacji na Isztwanie 5 podczas dzikiej ucieczki lotu Kruka. W czasie samotnej walki. Oddalony od swojego legionu, zaginiony Marin zdobył informacje o innych, o innym świecie więziennym w rękach zdrajców, Karandiru, który niedługo później miał zostać zaatakowany przez siły Króczej Gwardii. Rok dalej siódmy. Dużo się dzieje w tym roku, prawda? Rajd na kapel 5642A. Wright e, stanowi kolejny przykład taktyki kruczej gwardii, obieranej przez lata Herez Horusa. Mm. Synowie Koraxa wyprowadzili niespodziewany i błyskawiczny atak na nią placówkę Mechanikum, zlokalizowaną na asteroidzie Kapel 5642A w rozciągłości Kreterach. Mm. Wówczas służyła ona za stocznię, produkującą okręty dla flot Horusa. Poprzez zmuszanie do niewolniczej pracy dziesiątek tysięcy pracowników, ta stosunkowo mała placówka była w stanie wyprodukować kilka okrętów wojennych w ciągu zaledwie dwóch ostatnich lat. Dla porównania, w czasie Wielkiej Krucjaty podobne zadanie zajęłoby jej niemal dekadę. Kiedy budowane tam okręty były na ukończeniu, krucza gwardia wyprowadziła swoje uderzenie. Szturmowce klasy Stormbird i Thunderhawk dostarczyły na teren asteroidy oddziały legionistów, którzy szybko dezaktywowali systemy obronne stoczni, wszczynając piekło pośród jej obrońców i odciągając ich uwagę od prawdziwego celu ataku. Kiedy siły przeciwnika znalazły się w odpowiednim miejscu, dowódca oddziałów desantowych nadał przez kanał Woksu informacje o wykonaniu pierwszej części zadania i rozkaz do storpedowania doków stacji. Przekaz został odebrany przez pilotów myśliwców klasy mściciel, którzy bez sprzeciwu wystrzelili salwę torpedową we wskazany cel. Akcja, przeprowadzona przez kruczą gwardię, była tak sprawna i wymierzona w czasie, że ostatni oddział Astartes opuścił bazę na steroidzie kilka sekund przed uderzeniem pierwszych torped, które rozniosły na strzępy wszystkie zadokowane w stoczni okręty wraz z całą instalacją konstrukcyjną. Całość ataku potrwała niewiele dłużej niż kilka Minut. Wyzwolenie Konstanix II. Dalej jest to siódmy rok 31 milenium. Atlas. Atlas był jednym z miast, barek, które unosiły się nad morzami toksycznych i kwasowych odpadów mniejszej światokuźni mechanikum, jaką była planeta Konstanix II. Archomagos, e, Delver. Mistrz stołecznego miasta Barki, Japetus, sprzymierzył się ze zdradzieckim legionem niosących słowo i nakazał produkcję nieznanych demonicznych maszyn w podległych mu manufaktoriach. W tym samym czasie w przestrzeni kosmicznej siły Kruczej Gwardii natrafiły przez przypadek na krążownik uderzeniowy Kamiel, należący do XVII Legionu, który był oddelegowany do uzupełniania zapasów niosących słowo. Korax osobiście poprowadził abordaż na czele grupy weteranów Kruczej Gwardii, by przejąć okręt zdrajców. W rdzeniu informacyjnym okrętu, krucza gwardia odkryła dotąd, m, doką, dokąd zmierzał kamiel ze swoim ładunkiem. Zaintrygowany przez to, co niosący słowo mogli robić na odizolowanym i niemal zapomnianym świecie, Korax szybko wydał rozkazy, by przeprowadzić w tej sprawie śledztwo. Pomimo obaw swoich oficerów, Brana i Agapito, kruczy lord postanowił, że rozdzieli swoją małą flotylę tak, by ruszyć z częścią sił w stronę Konstanix. Nieugięty w swojej decyzji, Korax, jak powiedział, tak zrobił, i już wkrótce kilka okrętów Kruczej gwardii leciało w kierunku tajemniczego świata kuźni. Na Konstanix? Dwa. Krótsza gwardia szybko dowiedziała się, że działania Archimagosa Delvera pozwoliły mu przejąć kontrolę nad niemal wszystkimi miastami barkami, wliczając w to kilka Tytanów z Legioni Walis których zadaniem było chronić latające miasta planety, używając dywersji Astarte z XIX Legionu, przedostali się do miasta Atlas. Już na miejscu szybko zinfiltrowali i przejęli nad nim kontrolę z pomocą lojalistycznych sił Mechanikum oraz potężnego Tytana klasy Warlord Castora Terminusa, który był oddelegowany do obrony miasta Barki i nie poddał się wypaczającemu wpływowi Archimagosa. Po przejęciu kontroli nad Atlasem, Korax niemal od razu wydał rozkaz ataku na stolicę Konstanix II, miasto Barkę Japetus, gdzie czekali na nich maryńs niosących słowo i siły mrocznego mechanikum. Po początkowej fazie bitwy, Korax, co wtedy było już jego nawykiem, przekazał dowództwo nad naziemną ofensywą swoim oficerom i osobiście poprowadził oddział szturmowych maryńs do uderzenia na centrum dowodzenia przeciwnika, które znajdowało się w głównym hramie hmm, Boga Maszyny. Na miejscu Prymarcha napotkał po raz pierwszy nowy model demonicznych maszyn nieznanego pochodzenia, których opisy odpowiadały temu, co dziś znane jest jako demoniczne maszyny typu Plugawiciel. Po pokonaniu plugawych maszyn, Korax wyruszył na łowy, a jego celem był Archimagos Delver. Po odnalezieniu zdrajcy. Szpony energetyczne Prymarchy w okamgnieniu rozerwały jego na wpół mechaniczne ciało na strzępy. Wówczas to, naprzeciw e, sił Króczej Gwardii z Centrum Dowodzenia Zdrajców, e, wówczas to e, wyszedł oddział niosących słowo na czele, którego stał czempion chaosu Azor Natrakin, czarownik e, będący niegdyś kronikarzem XVII Legionu. Jego ciało zostało opętane przez demoniczne siły, a sylwetka zmutowanego kronikarza górowała nad, e, nawet nad Prymarchą. Otworzył on szczelinę w rzeczywistości, kontaktując się z im materium, dzięki mocy, którego ciągle się wzmacniał e, i regenerował swoją fizyczną formę, wciąż na nowo rozszarpywaną przez szpony Koraksa. Czar no, cza czarownik zwyciężyłby, gdyby nie wybieg Prymarchy, który zniszczył konstrukcję podtrzymującą portal osnowy i cisnął przeciwnika w zamykającą się wyrwę w rzeczywistości. Portal w końcu implodował, niszcząc przy tym natrakina, a Krucza gwardia jeszcze raz zatriumfowała nad siłami chaosu. I w ten oto sposób dotarliśmy do końca siódmego roku 31 milenium. W dalszych odcinkach będą kolejne losy, kolejne kampanie, w których brali udział korwus Korax i jego Krucza gwardia. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć! Czytał Wojtek.